Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem wam, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
dwadzieścia siedem lat temu, dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, Ojciec Święty Jan Paweł drugi wydał swoją jedenastą encyklikę, aby byli jedno, ut unum sint. I ta rocznica może nie bardzo znacząca, ale w kontekście Ewangelii, którą czytamy w ostatnich dniach, o tyle potrzebna, by ją wspomnieć, bo mówimy ciągle o, pra- o prawdzie. Piąty raz w dzisiejszej Ewangelii w tych dniach słyszymy zapowiedź Ducha Prawdy. Już piąty raz Chrystus przypomina, że bez prawdy, mówiąc językiem nas współczesnych, daleko nie pojedziemy. I w kontekście wspomnianej rocznicy wydania encykliki Jana Pawła drugiego trzeba powiedzieć, że bez prawdy ciężko zadbać o jedność. Co najbardziej na świecie rozbija jedność? To, że każdy chce przeciągać linę w swoją stronę i dowodzić swoich racji i swojej prawdy. Wystarczy nam się odwrócić nieco ponad pięćset kilometrów na wschód, by zobaczyć, że tam, gdzie brakuje jednej, jedynej prawdy, tam będzie wojna i rozłam. I patrząc więc na dzisiejszą Ewangelię Jana, na to, że Pan Jezus po raz kolejny mówi nam o Duchu Prawdy, o Duchu Świętym, bez którego w prawdzie nie potrafimy sami stanąć. Ta Ewangelia doprowadzi nas aż do piątego czerwca. Jeszcze przez półtora tygodnia ciągle będziemy rozważali Ewangelię właśnie w kontekście Ducha Świętego, czekając na wylanie się Ducha Świętego w dzień Pięćdziesiątnicy. Dochodzenie do prawdy zawsze było i jest procesem. To czas jakiejś refleksji, czasami może nawet błądzenia, po to, żeby rzeczywiście móc stanąć tak naprawdę w prawdzie. I prawda jest czymś, co wymaga bardzo konkretnej odpowiedzi. Ona albo jest, albo jej nie ma. Kiedy mama zapyta swojego syna, swoją córkę, czy pościeliłeś łóżko, odpowiedź jest jedna, tak albo nie. Nie da rady trochę pościelić łóżka i trochę nie pościelić. Ono albo jest pościelone, albo nie jest wcale. I z prawdą jest tak samo. Albo jesteś prawdziwy zawsze i ponad wszystko, albo jesteś po prostu zakłamany. Nie da rady trochę powiedzieć prawdy, ale ją trochę ukryć.
Jeśli człowiek będzie próbował tak robić, to i tak sam skończy marnie. Pogubi się. Tak jak pogubione są dwa zwaśnione narody na wschodzie naszego kraju. Jeśli nie ma prawdy, nie ma kompromisu w odkrywaniu prawdy, jej po prostu nie ma. Jest jakieś zafałszowanie, jest chaos, nieporozumienie. I patrząc więc właśnie na Ewangelię Jana, na potrzebę bycia naprawdę prawdziwym, choć czasami to bolesne, bo żeby stanąć w prawdzie, trzeba też złamać siebie. Nie wolno stawiać na swoim, bo wtedy nie dojdziemy do prawdy. Jeśli człowiek będzie chciał prawdę pokazywać przez pryzmat siebie samego, przecież to nie jest prawda. Ewangelia dzisiaj mówi nam, gdzie ona jest. Ona pochodzi z Ducha Świętego. I nam trzeba więc, czekając na wylanie Ducha Świętego, czekając na zesłanie Ducha, prosić o to, byśmy zawsze potrafili ponad wszystko stawać i nad wszystkimi, by być prawdziwymi. By nie wstydzić się tego, jak jest naprawdę, by nie wstydzić się swoich przekonań, tylko być naprawdę prawdziwym. I dzisiaj więc, kiedy patrzymy i na tą rocznicę encykliki, aby byli jedno, kiedy patrzymy na Matkę Najświętszą z racji Środy, kiedy od kilku dni czytamy Ewangelię mówiącą o Duchu Świętym, chcielibyśmy prosić tych naszych orędowników, by nam pomogli stanąć w prawdzie. I skoro tak często teraz wybrzmiewa sprawa Ducha Świętego, trzeciej osoby Trójcy Świętej, może trzeba się zapytać, kiedy ostatni raz modliłem się do Ducha Świętego, kiedy ostatni raz razem z Nim chciałem poznawać natchnienia od Niego pochodzące, kiedy może wyciągnąłem książeczkę komunijną, żeby na przykład odczytać hymn do Ducha Świętego i nim się pomodlić. Kiedy ostatni raz zwracałem się do Ducha Świętego, żeby pomógł mi odkrywać tą moją prawdę, jaką Pan Bóg chce mi przez Ducha przekazać. Dzisiaj więc módlmy się wspólnie o to, by zawsze było nas wszystkich stać odkrywać prawdę mimo wszystko, nawet za cenę jakiejś własnej niewygody. Ale prawda, przecież ona, jedyna, zaowocuje życiem wiecznym. Amen.